Bije żonę. Bije żonę. Bije żonę. Bije żonę.
Grupka meneli mieszkająca w tym lesie od lat. Nagle znikąd pojawiła się człowiek małpa, która chce zgwałcić wszystko, co żyje. Oto ona, człowiek małpa.
O kurwa, małpa!
Człowiek małpa zajebał Oskara. Człowiek małpa wraca do ogniska, aby świętować zwycięstwo.
No ja też słyszałem. Co robimy, bracie? Kurwa, tam jakiś chłop stoi, jama. O ta, kurwa.
Błaga, buga!
O kurwa!
Zabić bata, małpa, małpa!
Już, my zabić małpa, małpa?
My zabić.
Małpa, zabić bata, bata!
Bata, you zabić małpa?
Raz, raz!
You give me this weapon.
Rusia, Rusia! O!
A kurwa! Give me weapon, bro!
Give me!
Już musimy iść zabić małpa!
Małpa!
Małpa, małpa, go małpa!
Małpa!
Mistyczny handlarz dał im dwa magiczne kije, aby zabili człowieka małpę, który zabił im brata. Tak dokładnie. Człowiek małpa się najebał i śpi. W tym czasie dwóch głównych bohaterów zaczęło bić człowieka małpę.
Małpa! Zwycięstwo! Jebany chuj już nie żyje. Nigdzie.
Nie! Żyjesz?
Nie, stanął mi.
Bije żonę. Bije żonę.